Siema, witam. Mam tu fajny falowniczek D J, który ma fajną opcję. Testuję go teraz brutalnie, że tak powiem. Bateria ma pięćdziesiąt siedem, z paneli idzie jakieś tam sto dwadzieścia watów. Dodatkowo z sieci go ładuję. Testuję go na kwasiaczkach. czterdzieści osiem. Ale chodzi tutaj o jedną opcję, a mianowicie opcja turbiny wiatrowej. Jest taka fajna. No i co? I teraz go testuję na panelach. Chciałem zobaczyć, popatrzeć, jak to działa, ale podłączymy go pod tą dużą turbinkę. Zobaczymy, co to wyjdzie. Sobie przestawiam napięcia. Moc w amperach, z jaką ma, będzie obciążało turbinę. I zaznaczymy sobie wyjście D C dwa jakby do paneli, po mostku prostowniczym sobie to podłączymy. I co będzie, to się okaże. Falowniczek fajny, drogi. Miałem go dostać trochę taniej, ale wyszło jak wyszło. No, fajnie wszystko widać, kurczę, ustawień dużo. Tu baterię sobie ustawiamy. A tutaj jak ma system działać, tak? I nie eksportuje, tylko najpierw y, obciążenie, które do niego podłączymy, idzie z paneli i z baterii, a jeżeli jest nadwyżka, no to oddaję, tak? To sprzedajemy do sieci. Tu wszystko idzie do sieci, ładowanie baterii jako pierwsze. No, super, zobaczymy. Jest zresztą filmików na ten temat. Ja go wziąłem, żeby spróbować go na wiatraku. Zobaczymy, co to wyjdzie.
Widać. cztery metry. I mamy pięćset czterysta watów. Nie widać. Nie widać, co mi tu wieje. dwa i dziewięć. Podmuchy do czterech metrów na sekundę, pięciu. Czasami. Czyli pewnie około tysiąca watów nam wrzuca śmigło. No i cztery pięć metrów wiaterek, tak? O tysiąc watów. osiemset sobie śmiga. No i jedziemy z wiatraczka. czterysta watów. Akumulatory się ładują. A nie, oddają nagrzałkę. I jestem w off-gridzie, bo nie mogę wpiąć się do sieci. Dobrze, że słaby wiatr. Na czymś takim jedziemy. No i patrzcie. Wiatrak działa. O, pięćset watów wrzucę. To jest błąd, że było za niskie napięcie D C. Mamy dwieście siedem. Jest ustawione jako Co się dzieje? O, wrzucę na grzałkę. dziewięćset watów idzie i na akumulatory ładuje. O, kilowat. Kilowat idzie z wiatraka. No jak ładuję baterię, no to dobrze pracuje, no. Wiatru nie mam dużego i nie wiadomo, jak to sprawdzić, no ale sześćset pięćdziesiąt watów. O, teraz load się włączy. No i problem jest w tym, że jak load się wyłączy, bo baterie spadną, no to długi jest czas oczekiwania na yy, wiatrak się kręci, kręci, kręci i może wypaść z osi, jak nie będzie zabezpieczony. Dopóki inwerter nie pomyśli przerzucić wejścia na akumulatory. No. No i już i wrzucam z akumulatorów. Tu jak widzimy czterysta watów prawie idzie z wiatraczka. No, coś właśnie się wyłączył. Wiatrak mi się wkręca w obroty. Znaczy go grzałka obciąża, to nic mu się nie stanie. No ale tutaj nie wiem, co się dzieje. Czemu taka opcja jest, że on nie czyta dalej.
Trochę więcej testów porobią. Mamy siedemset watów, siedemset trzydzieści. Akumulatorki sobie pobierają. Zaraz się odpali tutaj. No i ustawienia, no. A za tą opcję wiatrową dowiedziałem się, że trzeba będzie dopłacać do falownika, bo będzie sporo prób i zwrotów i reklamacji, bo to jest problematyczne. No, zobaczymy. Pierwszy test uważam za udany. Mały wiatr, słaby akumulator i szkoda, że do sieci nie mogę tego wpiąć, bo mam, widzi, upływ. A od wiatraka do skrzynki mam bardzo daleko. Więc to będę próbował na innym wiatraczku u siebie już pod domkiem. Ten wiatrak ma tyle mocy, że mu... Bo ja go źle obciążam trochę, za mocno, że tak powiem, przy niskich napięciach. Tak jak tu sto dwadzieścia, sto trzydzieści i zero przecinek osiem ampera. To on zaczyna huczeć. No jak on tutaj już się wkręca w te dwieście, to on tutaj chce dużo więcej dawać. Ale zobaczymy, co to będzie na mniejszym cztero kilowatowym. No. Ale wiaterek cichnie już na wieczór, więc testów koniec. Może później coś jutro jeszcze. Pozdrowionka.